Jest sobota, siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, godzina siedemnasta. Właśnie teraz, właśnie dzisiaj mieliśmy uroczyście otwierać naszą Arenę Ostrów. Taki był plan. Wiele lat czekaliśmy na halę z prawdziwego zdarzenia. Były różne koncepcje, prowadzono długie rozważania, a ona wciąż pozostawała jedynie w sferze naszych marzeń. Brakowało odważnej decyzji. Aż do grudnia dwa tysiące siedemnastego roku. W tym miejscu bardzo dziękuję wszystkim, którzy poparli moją propozycję budowy Areny Ostrów i pozwolili spełnić nasze wspólne marzenie. Dziś to miejsce staje się domem dla ostrowskich sportowców, ale też dla kibiców. Tu będziemy przeżywać sportowe emocje, klaskać i zdzierać gardła, prowadzić naszych do zwycięstw. Głęboko wierzę, że również tutaj będziemy mieli wiele okazji do przeżywania pięknych kulturalnych emocji, bo tu kultura będzie grała ze sportem. Właśnie tak miało wyglądać otwarcie Areny Ostrów z udziałem Was, Ostrowian. Miały zostać rozegrane pierwsze mecze koszykarzy i piłkarzy ręcznych, miał się odbyć piękny koncert. Mieliśmy razem cieszyć się tym dniem. Ze względu na obecną sytuację musimy nasze plany odłożyć. Podkreślam, odłożyć. Głęboko wierzę, że już niebawem oficjalnie i wspólnie otworzymy naszą Arenę Ostrów. Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie. Tak wspaniały obiekt nie może jednak stać pusty. Musi żyć. Już za trzy dni, we wtorek, dziesiątego listopada, w święto miasta Ostrowa Wielkopolskiego, będą tutaj trenować ostrowscy koszykarze. Będziemy tu z nimi. Także Państwo dzięki transmisji na antenie telewizji ProArt i w mediach społecznościowych. Przy okazji opowiemy o tym, jak spełniało się nasze marzenie i oprowadzimy widzów po Arenie Ostrów. Równo za tydzień, czternastego listopada, zagrają w Arenie Ostrów swój pierwszy mecz ostrowscy koszykarze, a my będziemy mogli go obejrzeć na antenie Polsat Sport. Niech to miejsce przyniesie Wam dużo szczęścia, a nam kibicom mnóstwo sportowych emocji. Witajcie w domu!
Bardzo się cieszymy, my na początku ze strony tylko i wyłącznie stricte koszykarskiej, że doczekaliśmy się własnej, własnej hali, że będziemy mogli pomieścić jeszcze więcej kibiców, że te szatnie są tak ogromne, że, że każdy z nas będzie miał tu swój, swój, swój kąt, że tak się wyrażę, i, i swoje miejsce. Bardzo, bardzo nas to cieszy, bo gdzieś tam zawsze nas dotykali z zewnątrz, że nie mamy swojej sali. Teraz mamy piękny obiekt, który otwiera nam wiele możliwości, nie tylko związanych stricte z koszykówką, ale również i z kulturą, koncerty, targi. Oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że teraz mamy pandemię i, i, i nie jest czas o tym mowa, ale musimy patrzeć w przyszłość, bo, bo chcemy się rozwijać. Także dla miasta jest to na pewno prze, przepiękna wizytówka i na pewno tak się, tak się stanie, że możemy się pochwalić, że mamy tak, tak przepiękną halę.
Dla mnie jako ostrowianina jest to świetna sprawa, że w naszym mieście powstała nowa hala widowiskowo-sportowa. Na pewno jest to również wielka rzecz dla wszystkich kibiców, którzy swoim dopingiem i tym, że byli na każdym meczu przez wiele, wiele lat od początku istnienia klubu i wspierali zespół Stali Ostrów. Również jest to wielka sprawa i będą mieli jak najlepsze warunki tutaj do bycia szóstym zawodnikiem w każdym kolejnym spotkaniu.
Jako zawodnik grałem w wielu halach, ale Arena Ostrów to naprawdę znakomite miejsce, świetne warunki do trenowania i na pewno będą tu znakomite mecze.
Myślę, że to jest wielkie wydarzenie dla całego Ostrowa Wielkopolskiego, nie tylko tego sportowego, nie tylko dla naszego klubu, dla wszystkich ostrowian to, że ta Arena Ostrów, ten piękny obiekt już za dwa trzy dni będzie żył sportem, że tutaj pojawi się nasza drużyna, która będzie najpierw trenować, przygotowywać się do tego pierwszego meczu. Ten pierwszy wyjątkowy, specjalny mecz w tym właśnie nowym obiekcie już w sobotę czternastego listopada tutaj z drużyna Arged B M Slam Stal zagra z ekipą Astorii Bydgoszcz i to na pewno będzie takie wydarzenie, które przejdzie do historii sportu w Ostrowie Wielkopolskim. Można tylko żałować, że na ten moment bez udziału kibiców, no ale wszyscy czekamy na ten moment, na tą chwilę, żeby ci kibice mogli być w tym obiekcie i żeby w tym obiekcie właśnie kibice oglądali świetne występy Stalówki, Stalówki, która walczy o Mistrzostwo Polski, a później będzie walczyć w europejskich pucharach.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.